Macki włóż, do zabawy rusz! Cześć, mam na imię Michał i pokażę Wam grę Sprytna Ośmiornica. Sprytna Ośmiornica przeznaczona jest dla 1 do 3 graczy już od 5 roku życia. Każda rozgrywka zajmie Wam średnio 20 minut. W pudełku znajdziecie prostą instrukcję, 9 gumowych macek, 18 kolorowych kubeczków i 27 kart z zadaniami. Zaczynamy! Weźcie 6 kubeczków, każdy w innym kolorze i ułóżcie je przed sobą. Wybierzcie, którą stroną kart chcecie zagrać. Zieloną ramką oznaczyliśmy zadania prostsze, czerwoną natomiast trudniejsze. Potasujcie dokładnie wszystkie karty i ułóżcie je w ten sposób, aby strona z zadaniami była zakryta. Czas na macki. Weźcie 3 z nich i nałóżcie je na swoje palce. Sugeruję kciuk, wskazujący i środkowy, ale zróbcie to tak, żeby było Wam wygodnie. Gracz, który ostatnio widział dowolne zwierzątko morskie, krzyczy głośno start i odkrywa wierzchnią kartę ze stosu. Rozpocznijcie układanie kubeczków w tym samym czasie. Przyglądajcie się dokładnie morskim zwierzątkom umieszczonym na karcie. Liczy się ich kolor oraz ustawienie. Kto z Was jako pierwszy wykona zadanie, krzyczy sprytna ośmiornica. Pozostali gracze sprawdzają poprawność ułożenia Waszej konstrukcji i jeśli wszystko się zgadza, gracz zabiera tę kartę jako punkt. Przygotujcie się do następnej rundy. Grajcie do momentu, kiedy wyczerpiecie wszystkie karty. Osoba, która pod koniec gry będzie miała ich najwięcej, zostaje zwycięzcą. Gra Sprytna Ośmiornica wspomaga rozwój motoryczny, rozwija koordynację i skupienie. Idealnie sprawdzi się na imprezach z dziećmi, jak również stanowi świetną zabawę dla starszych graczy i rodzin. Więcej informacji o produkcie znajdziecie w opisie pod filmem. Sprytna Ośmiornica, trzymajcie się ciepło!